Cześć Maćku. Jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień e, i sprawę pracy z napięciem, to będzie to e, ogólnie jutrzejszy dzień będzie, tematem przewodnim będzie praca i kontrolowanie napięcia. Jest to bardzo ważne, jest to temat, który będzie się przewijał e, wielokrotnie, e, ponieważ daje duże rezultaty pod względem i wolności ruchowej, pod względem siły, wytrzymałości, eksplozji, tego typu rzeczy. Więc jutro e, z kijem e, wykonywałeś ćwiczenie, które polegało na tym, że zaciskałeś mocno ramiona, następnie podnosiłeś je do góry wysoko i opuszczałeś w dół. Jutro podobna rzecz, tylko że z kijem. I na czym ona będzie polegać? Będzie polegać na tym, że pierwszą rundę będziesz wykonywał z totalnym napięciem ciała, czyli po prostu powiem Ci tak, jeżeli sto procent Cię męczy, dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt jest ok. Ważne, żeby całe ciało było mniej więcej napięte, więc tutaj to oczywiście wymaga koncentracji. E, bardzo ciężko jest kontrolować i napinać mięśnie, jeżeli myślami się jest zupełnie gdzie indziej. Dlatego mm, trening, przynajmniej tego rodzaju trening, jeżeli chce się odzyskać faktycznie prawdziwą wolność ruchową, wymaga koncentracji i osobiście powiem Ci, Maciek, że ja nie wierzę w, e, w tego typu rzeczy, że ludzie na siłowni e, chodzą, spacerują, piszą es em esy, e, później słuchają muzyki na słuchawkach. To odcina kompletnie koncentrację to, co się dzieje we własnym ciele i można trenować latami, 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 a praktycznie rzecz biorąc w dalszym ciągu nic nie wiedzieć o własnym ciele, jak ono reaguje w danych sytuacjach, tego typu rzeczy. To jest bardzo ważne, to jest klucz do, do dużej mocy. Więc to nie są zwykłe treningi fitness, które tam polegają na odbębnieniu powtórzeń tu i tu i myśleniu o obiedzie czy, czy o czymkolwiek innym. Dlatego koncentracja jest ważna, dlatego wolę, żeby sesje treningowe były krótkie, konkretne i żeby z nich można było wyciągnąć jak najwięcej, bo rozpisywanie rozwlekłych sesji na dwie trzy godziny jest, moim zdaniem, mija się trochę z celem, e, ponieważ brakuje wówczas tej koncentracji, wiadomo. Są ludzie, którzy są w stanie się koncentrować tak długo. Osobiście na przykład sam trenuję po trzy cztery godziny dziennie intensywnych w miarę treningów, z tym, że ja to rozbijam również na sesję w ciągu dnia, podobnie jak właśnie tobie, dlatego ja ci rozpisuję sesję, a ty sam decydujesz, kiedy, kiedy sobie je wyciągać, bo praktycznie pora nie ma, nie ma znaczenia i to dostosowuje, to powinno być dostosowane indywidualnie, bo e, układ nerwowy działa dosyć indywidualnie, każdy ma swój stan obecny układu nerwowego i każdy wie mniej więcej, w jakich porach jest w stanie być najbardziej produktywnym i najwięcej wyciągnąć i poświęcić dużo koncentracji, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o trening. No bo każdy ma własny styl życia, więc to powinno być stosowane. Dlatego ja nie wierzę w, w rzeczy typu, że trening powinien być o dwunastej albo trzynastej i czy tam o piętnastej. To jest kwestia indywidualna i właśnie tego rodzaju sesje treningowe w ciągu dnia, że na przykład trening łącznie trwa powiedzmy godzinę, ale jest rozbity na powiedzmy sześć sesji dziesięciominutowych, jest świetny, bo cały czas pobudza układ nerwowy i ciało cały czas, cały czas jest, jest wzmacniane przez praktycznie cały dzień. To jest e, taka, można powiedzieć, Paweł Tsatsouline opisał tą metodę smarowanie gwintów, to jest tak, opisał to w Nagim Wojowniku i to jest właśnie po części inspirowane właśnie tego typu rzeczami. On to przedstawił jako smarowanie gwintów, ale ogólnie rzecz biorąc to jest częste praktykowanie, krótkie sesje w ciągu, w ciągu dnia. E, ale dobra, e, przejdźmy, przejdźmy może do, do jutrzejszej rozgrzewki, jeżeli chodzi o pracę z napięciem. Więc jutro tak, totalnie napięty podnosisz kij z ziemi. Wyobraź sobie tak, jakby to był ciężki ciężar, martwy ciąg. Tutaj napięte ramiona, napięte nogi. Staraj się te, jeżeli chcesz napiąć idealnie nogi, to staraj się je złączyć ze sobą, tylko oczywiście nie poruszając, one wówczas się napną pośladki. Następnie do klatki piersiowej tutaj, pokażę Ci z pozycji klęcznej, żeby było widać. Następnie do przodu, tutaj staramy się maksymalnie, tak jakbyś chciał złamać ten kij, czyli korkociąg. To aktywuje mięśnie najszersze grzbietu znacznie bardziej i ustabilizuje barki w dół. Wracamy. I następnie do góry, tak jakbyś chciał wyciskać sztangę, powiedzmy. Możesz sobie wyobrazić, że to jest bardzo ciężka sztanga, gdzie tutaj są zawieszone talerze. Mocno do góry, do zablokowanych łokci. Wracamy w dół. To jest pierwsza runda. E, natomiast druga runda to samo, tylko że w formie maksymalnie rozluźnionej. Po prostu relaks. Więc tutaj będziemy w ten sposób, następnie do przodu, do tyłu i, i do góry. To jest jutro, jeżeli chodzi o kontrolę i pracę, pracę z napięciem na samym początku.